Cześć i czołem. Dziś będziemy testować Oukitel U15S. Jest to jeden z najtańszych telefonów z 4 GB pamięcią RAM, aluminiową obudową, a także skanerem odcisków palca. Zapraszam do testu. Więc tradycyjnie zaczniemy już od pudełka, w którym poza telefonem znajdziemy ładowarkę 1-amperową z europejską wtyczką, kabel USB, klucz do tacy kart oraz instrukcję obsługi wraz z gwarancją. Na szczęście nie zabrakło też silikonowego etui. Sam telefon ma dosyć atrakcyjny design, co ważniejsze, budowa jest dosyć sztywna, nic nie trzeszczy, nic nie skrzypi. Wszystkie elementy dolegają idealnie. Przedni panel wyposażono w 5,5 calowy wyświetlacz. Nad widzimy obiektyw kamery, głośnik, czujniki światła i zbliżeniowy. Niestety brak jest diody powiadomień. Niestety pierwszym minusem według mnie są przyciski funkcyjne, które są wyświetlane na ekranie. Dla mnie to jest duży minus, ja osobiście wolę, gdy są one na dolnej belce. Aluminiowa budowa telefonu stanowi jednocześnie ramki. Na górze widzimy gniazdo słuchawkowe, w dolnej części znalazło się gniazdo do ładowania i mamy też podwójny grill maskujący tylko jeden głośniczek. No oczywiście nie zabrakło też mikrofonu. Natomiast po lewej stronie znajduje się taca kart SIM, a przyciski włączania i zmiany głośności ulokowano po prawej stronie telefonu. Z tyłu widzimy wystający delikatnie obiektyw kamery. Będzie on zapewne narażony na porysowania, a towarzyszy mu pojedyncza dioda doświetlająca LED. Nie zabrakło też oczywiście popularnego ostatnio w chińskich telefonach skanera odcisków palca. Telefonik ten ma 8,5 mm grubości, waży około 200 gram, no i dosyć dobrze leży w dłoni. 5,5 calowy wyświetlacz pracuje w rozdzielczości Full HD. Zapewnia obraz o odpowiedniej ostrości, żywych kolorach, podświetlenie jest równomierne, kąty widzenia są na bardzo dobrym poziomie. Maksymalny poziom jasności jest też wystarczający, w słoneczne dni nie będziemy mieli problemu z odczytaniem zawartości smartfona. Natomiast minimalny poziom jasności jest troszeczkę niewystarczający, dłuższe nocne czytanie będzie zapewne męczące. Na szczęście producent dodał aplikację MiraVision, która oferuje m.in. ochronę oczu, no i możemy tam też dostosować kolorystykę ekranu do własnych preferencji. Oukitel U15S pracuje pod kontrolą Androida 6 z autorską nakładką i przypomina mi ona dosyć bardzo nakładkę MIUI. Wszystkie nowo instalowane aplikacje będą lądowały na pulpitach, a po każdym wybudzeniu telefonu przywita nas inna tapeta. Zmieniony został też wygląd ikon, są one troszeczkę zaokrąglone, ale jest też jedna bardzo pozytywna informacja. Producent nie zdecydował się na dodanie żadnych niechcianych aplikacji, nie wyskakują żadne reklamy ani inne przykre niespodzianki.
No ale nie jest tak różowo, niestety tłumaczenie jest na dosyć przeciętnym poziomie. Dużo słówek jest jeszcze po angielsku. Bardzo fajnie urządzenie wypada pod względem wydajności. Jak już mówiłem, posiada on 4 GB pamięci RAM, co pozwoli nam na używanie wielu aplikacji, a system nie będzie zajęty przenoszeniem informacji z pamięci podręcznej do wewnętrznej, dzięki czemu nie powinniśmy dostrzec żadnych lagów. Urządzenie to napędzane jest tajwańskim procesorem MediaTek. W towarzystwie Androida 6 naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Ja oczywiście podałem też telefon testowi w popularnym benchmarku Antutu. Uzyskał on tam wynik przekraczający 42 tysiące punktów, co w obecnych czasach jest już wynikiem słabym. Telefon posiada dwie kamerki, przednia ma 8-megapikselowy sensor, natomiast główna kamera posiada 16-megapikselową kamerę dostarczoną przez Panasonica. Realnie jest to 13 megapikseli, zostało to sztucznie interpolowane. Ja oczywiście zrobiłem kilka zdjęć, no i muszę Wam powiedzieć, że w swojej kategorii cenowej to aparat robi niezłe zdjęcia, ale to niestety tylko w swojej kategorii cenowej. Ogólnie zauważyłem kilka mankamentów. W dobrych warunkach oświetleniowych ostrość i ilość widocznych szczegółów jest na przyzwoitym poziomie. Niestety dostrzegłem pośrodku zdjęć przebarwienie w różowym kolorze. Jest to przypadłość znana też z niektórych sensorów dostarczonych przez OmniVision. Warto jeszcze podkreślić, że aplikacja kamery została też delikatnie przebudowana. Mamy tam do wyboru wiele różnych efektów. No i oczywiście nie zabrakło też trybu upiększania twarzy, gdzie płynnie suwakiem sobie upiększamy, odmładzamy naszą twarz. I jeszcze mamy takie efekty jak dodawanie różnej rodzaju grafiki do robionych zdjęć. Dobrze też telefon wypada pod względem łączności. Otóż obsługuje on wszystkie polskie sieci telefoniczne i nie zabrakło też obsługi 20 kanału LTE na częstotliwości 800 MHz. Poprawnie działa też Wi-Fi, Bluetooth tak samo dobrze funkcjonuje. Jeżeli jednak chodzi o moduł lokalizacji GPS, to już nie jest tak dobrze jak w wypadku poprzednich modułów. Urządzenie wykrywa satelity GPS oraz rosyjskiego GLONASS, ale niestety nie przekłada się to na super dokładną precyzję lokalizowania. Z moich obserwacji wynika, że telefon może nas zlokalizować nawet z błędem sięgającym 8 metrów od miejsca, w którym się znajdujemy. No ale nie to jest najgorsze, jeszcze gorzej wypadła bateria. Otóż Oukitel U15S ma baterię o pojemności 2450 mAh. Przypominam, że musi on zasilać wyświetlacz 5,5 cala w rozdzielczości Full HD, co jest na pewno bardzo prądożerne. No ale pomimo tego telefon pracował krócej, niż mogłem się spodziewać. Osiągnął on tak samo fatalny wynik jak Huawei P8 Lite, czyli w moim teście polegającym na odtwarzaniu materiałów z YouTube przy maksymalnej jasności, maksymalnej głośności pracował on jedynie przez 3 godziny i 45 minut. Jest to wynik bardzo słaby. No ale jest też duża zaleta tego telefonu, otóż jest on bardzo tani. W popularnym sklepie Gearbest można go kupić za zaledwie $130, co jest równowartością około 550 zł.
Jest to chyba jeden z najtańszych telefonów z 4 GB pamięcią RAM. Zatem podsumujmy ten telefon. Otóż trzeba przyznać, że budowa telefonu jest na dobrym poziomie. Dostajemy solidną aluminiową obudowę. Mamy też skaner odcisków palca, który działa notabene całkiem nie najgorzej. Sam wyświetlacz 5,5 calowy ma bardzo ładną kolorystykę. Należy pamiętać, że telefon wspiera Dual SIM z obsługą wszystkich sieci polskich, w tym LTE 800 MHz. Niestety słabszymi punktami telefonu są GPS, a już najgorzej wypadła niestety bateria. Także podejmując decyzję o wyborze tego telefonu, trzeba mieć to na uwadze. Jeżeli ktoś już się zdecyduje na ten telefon, to raczej powinien zaopatrzyć się w jakiś bank energii. Mam nadzieję, że test Wam się podobał, zostawicie łapkę w górę. Jeżeli jednak ten telefon nie przypadł Ci do gustu, to przejrzyj moje starsze filmy. Testowałem masę telefonów z Chin. Może coś Ci się spodoba. Jeżeli nadal nie znalazłeś tego, czego oczekujesz, to subskrybuj kanał, bo za kilka dni będę testował kolejny telefon rodem z państwa środka. A poza telefonami oczywiście testuję też masę innego sprzętu z Chin. Także subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie. Do następnego razu. Cześć.